Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej odsłonie ostrej jazdy po patelniach. Wczoraj byliśmy na rybach i mój syn złapał takiego oto pięknego osobnika. Jest to jesiotr i dzisiaj chciałbym Wam pokazać, co z tego jesiotra można zrobić. Ja wykroiłem sobie z niego dwa takie fileciki. Tego mięsa było oczywiście znacznie więcej, ale tutaj chcę Wam pokazać sposób, jak przyrządzić takie steki. Trzeba te filety opruszyć solą, świeżo zmielonym pieprzem, następnie skropić trochę cytryną i oliwą z oliwek. Teraz filety lądują na mocno rozgrzanej patelni grillowej, już bez dodatku żadnego tłuszczu, i smażymy je tak około 2 minutki z każdej strony. Tak to wygląda. Tak długo, aż złapią taki złotawy kolorek. W międzyczasie, gdy filety dochodzą, robimy sobie sos chrzanowy do tej ryby. Do miseczki wrzucamy 2 łyżki jogurtu, łyżkę majonezu i łyżkę chrzanu. Odrobina soli i pieprzu i trochę soku z cytryny. Teraz trzeba to będzie wymieszać i sosik mamy gotowy. Sos zajmuje tam dosłownie parę sekund. Jeszcze parę słów na temat jesiotra. Mięso jest naprawdę doskonałe, bardzo delikatne w smaku. Jeżeli nie przesmażycie tego mięsa, to jest soczyste, naprawdę super. Polecam bardzo tą rybę. No a teraz już będziemy nakładać. Na środek talerza wędruje ryż. Następnie na tym ryżu układamy kawałek rybki.
Na rybę kładziemy w takie bardzo drobne słupeczki pokrojony ogórek kiszony. Ja uwielbiam połączenie ogórka kiszonego i ryby. Teraz polewamy to odrobiną naszego wcześniej przygotowanego sosu chrzanowego. Teraz na wierzch trochę kiełków rzodkiewki. Równie dobrze może to być rzeżucha. I całość dopełnia nam jeszcze odrobina octu balsamicznego. Tak to wygląda na talerzu. Jeśli ktoś jest z Trójmiasta lub okolic i chciałby pojechać sobie złowić taką rybę, to piszcie, powiem Wam gdzie, co i jak. Życzę smacznego.